Tam muszę zawrócić.
No dlatego mówię, że tu jest powalone, bo nie ma... Jezu. Jest zakaz w lewo tu chyba.
Co, Aniu, też byś tak chciała?
No ale co ty porównujesz, ty tyle lat jedziesz, a ja nawet rok nie.
No nie, ja bym, no ja bym cię nawet nie prosił o to, żebyś ty tak robiła.
Uważaj, pomarańczowy.
<laughs> Uważaj! Widzowie, napiszcie, ile razy Ania dzisiaj powiedziała słowo uważaj.
No ale kurde, no lepiej powiedzieć niż nie powiedzieć, tak?
No dobrze, dobrze, ty też patrz, obserwuj.
No.
Być może ty coś kiedyś zauważysz, czego ja nie zauważę, tak?
No właśnie ja... Więc ja wolę powiedzieć, jak coś widzę.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ej, weź o tu jedź.
Co?
Ej, o tędy jedź i będzie za mną.
Nie, no to będzie przesada trochę. <laughs> Chociaż teoretycznie, według prawa, motocyklista pchający motocykl to jest pieszy.
Jest pierwszy? Chyba, że złamiemy prawo i skręcimy.
Tutaj?
No tam jest taki zakaz na końcu. My już tak kilka razy zrobiliśmy.
A no było, było coś, no.
Tylko nie wstawaj.
A tam jest zakaz skrętu w lewo, tak? Czyli zakaz zawracania. Dobra, widzowie, to tutaj zrobimy małe cięcie.
Nie no, poczekaj, zobacz, czy policji nie ma jakiejś.
No, ty się rozgląda, jest czy nie ma?
No niby nie ma. No dawaj w lewo, w lewo, w lewo.
A to zakaz tu jest w lewo chyba, a nie.
A tu co jest za znak? Zakaz zawracania znak. Uważaj. Czekaj, ja się rozejrzę, czy policja.
No weź patrz.
Okej, tam nie ma.
Nie no, widzowie, my tak naprawdę tam jedziemy, nie? My sobie tak jaja teraz robimy tylko.
Czekaj.
Widzimy się pod zamkiem. Pa!
Jaki jest mandat za to?
Nie wiem, dwieście złotych, kurwa.
I się zapłaci.
No widzowie, musieliśmy tam naprawdę sporo nadrobić.
Sobie pomyśleli, ale głupki.
Musieliśmy tam naprawdę ten, żeby tu e, zawrócić. Bo wszędzie zakazy, no nie dało się skręcić, naprawdę.
No nie no.
A swoją drogą zobaczcie, jaka jest piękna flaga tutaj przed nami. Biało-czerwona. Prawda, Aniu?
Tam, tam, o tam w lewo jest ulica Lubartowska i to jest najgorsza dzielnica, ulica Lublina.
Czemu najgorsza dzielnica?
No bo każde miasto ma swoją ulicę, a w Lublinie to Lubartowska.
Aha. Witamy was pod pięknym zamkiem lubelskim.
Może poje...
Byłem tu kiedyś na ceberce, tak swoją drogą.
O tam, o tam byliśmy. Byliśmy tu już nie raz.
Tak, tak, w sumie, no tak.